Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. Zrobiło się już tutaj na moim biurku jesiennie. Trochę dokupiłam gadżetów, <laughs> żeby fajnie wyglądało. I mam zamiar zacząć pierwszy mój Just Nan, czyli takie jesienne sówki. To będzie taki kubik. Kupiłam materiał. Zdecydowałam się na Belfast. Za chwilę jak skończę nagrywać, ja go obszyję, żeby mi się nie siepał. No i mam przygotowane te rzeczy, które chciałabym zacząć. I nie wiem, czy to w tym filmie będę zaczynać, czy zrobię osobny. Mill Hilla też będę chciała zacząć i też sobie obszyję materiał, bo poprzednie nie obszywałam, a jak już wyciągnę maszynę, to obszyję wszystko, co mam, co mi się siepie. Tego kleju, który miałam do tkanin, to już mi nie wystarczy. I myślę, że zacznę i Mill Hilla, i sówki. Nie wiem, czy dzisiaj, może późniejszym wieczorem. I przybyły mi niteczki. <laughs> W ogóle muszę Wam opowiedzieć ekspresowe zakupy, najszybsze, jakie kiedykolwiek zrobiłam. Otóż w czwartek po pracy, czyli gdzieś tam była 16 powiedzmy, napisałam do Moniki Szkolnik z wykaz mulin, które chciałabym kupić, bo przygotowałam sobie mulinki, które już miałam na stanie. Pierwsza część ta to jest właśnie do sówek, do poduszeczki, a druga część jest do salu, który się zacznie pierwszego dnia jesieni i też będę haftowała jesień. I tutaj dokupiłam i zarówno do jednego, jak i drugiego. I napisałam do Moniki zestaw nitek i Monika po 10 minutach mi odpisuje, że ona już spakowała i leci na paczkomat. Mówię, no kurczę. Ja oczywiście opłaciłam, podałam wszystkie dane. Mówię, kurczę, nieźle, nieźle. I za chwilę pisze, że wrzuciła do paczkomatu i tego samego dnia jeszcze kurier odebrał. I ja dostałam te nitki w piątek. Takie ekspresowe zakupy. Zamówienie w czwartek, wysyłka i od razu nitki w piątek już były tak przed południem, ale odebrałam po pracy. I mogę się <laughs> nimi cieszyć. Te, które będę potrzebowała, pewnie będę nawijała, bo nie wiem, czy wszystkie będzie mi się chciało naraz nawijać. Na pewno jak będę zaczynała Just Nana, to no, te brązowe chyba się będą pojawiały, chociaż niektóre się i w jednym, i w drugim pojawiają kolory.
Także no, fiolet na pewno będzie tu. Ładny fiolecik. Jeszcze nie haftowałam na Belfaście, więc to będzie moje pierwsze podejście. Tym razem chcę sobie oprzeć. Maszyna stoi. Właśnie wczoraj nagrywałam live'a i <laughs> dziewczyny też mówiły, że obszycie to jest chwila, moment, ale żeby wyciągnąć maszynę z szafy, to już dłużej. Także mają rację. I co? I zabieram się za szycie. O, tu jeszcze mogę pokazać. Zrobiłam jeszcze zakupy na AliExpressie. Zobaczcie, jakie piękne jesienne washi, jak to się nazywa? No te takie tasiemki, którymi ja obklejam sobie brzegi zeszytu hafciarskiego. Jak będę miała jesienne starty, to na pewno wykorzystam. Dynie, tutaj jakieś jesienne jarzębiny, wiewióreczka, listki, znowu dynie, listki, słoneczniki. No ładne. O, i tu chyba nawet jagody są. No, coś tu takiego jest, ale to takie jesienne. Niby nie lubię za bardzo tej pory jesiennej, ale jak już będą ładne liście, kolorowe, no to wtedy jest przytulnie i zaletą są długie wieczory i można haftować. No tylko rano też ciemno, wiadomo, zimno i te sprawy. Dobra, więc będę się brała za obszycie Belfastu i jeszcze Wam pokażę jakieś drobne zakupy, które poczyniłam. Kupiłam takie długaśne organizery na 37 motków. Ja lubię z nich korzystać i może do dziewczyny je włożę, bo tam mam dużo kolorów i może przełożę je tutaj. Zobaczymy. A te mniejsze sobie wezmę na mniejsze prace. I kupiłam jeszcze taką torbę fajną. Taką fajną torbę, okrągłą jak tamborek, tamborki. Właśnie do tego, żebym mogła przechowywać moje prace. Zobaczcie, ile tutaj jest kieszonek. To naprawdę grosza. Zameczki, nie zameczki. To jest właśnie z myślą wyjazdów. Ja tutaj będę mogła swoje hafty schować. I więcej się zmieści. Nożyczki, nitki, wszystko. Duże prace, małe prace. Jest na gigantyczny tamborek. Ja nawet takiego nie mam gigantycznego. I tu tak wygląda. Też pełno kieszonek na zameczki. Fajna sprawa.
Można tamborki wrzucić, hafty. Mam swoje szyte torby, ale w nie dużo nie zapakuję, a tu mogę na przykład kilka prac schować i też takie jesienne kolory. I w drogę. Maryśkę słychać, obiecała, że będzie cicho. No, ale dziś sobota i tak mówię, nagram zanim zrobię. Także to jest też chińskie. A czasami się trafi. Już dawno tak się przymierzałam. I ma takie rączki. Także jak się gdzieś będzie jechało w podróż, to można zabrać. No dobra, to co? Biorę się za szycie. Oczywiście, jeżeli chodzi o ten wzór, no to ja nie będę z tego wzoru haftowała, tylko mam troszkę inne tutaj jakby dodatki, będę haftowała z sagi. Tu jeszcze mi zostało troszkę koralików, bo ja odkupiłam ten wzór. Ja nawet nie wiem, czy będę go otwierała. Kupiłam po prostu, żebym miała czyste sumienie, że będę to haftowała, żebym miała oryginalne, więc odkupiłam. I myślę, że jak skończę, to też odsprzedam dalej. Nie będę nawet tego wyciągać. Koraliki może wykorzystam. Na pewno nie wystarczy, ale chociaż trochę. Zobaczę, co jest w środku. Zobaczę, jak w ogóle to wygląda w środku. Nie wiem. Czarno-biały wzór, tabelka. Dobra. I to by było na tyle. Idę szyć. Jest prawie 23. Jak widzicie, Belfast mam obszyty. Ciężko się to szyło na maszynie. Bardzo mi ściągało i widać, że on się będzie bardzo pruł.
Ale no dalej się nie wypruję. Przyszykowałam pierwszy kolor mulinki. Mam uroczy magnesik, sówkę, własnoręcznie zrobiony. Klimacik i może postawię kilka krzyżyków, żeby wystartować i zacznę od tej sowy z kotem. Zrobię sobie rameczkę. I tu jest fajnie, bo nie jest pełen zaszyw, więc będzie chyba szybko. Cześć, robię kolejną dogrywkę. Mój kącik hafciarski zyskuje jesiennego charakteru. Zmieniłam trochę ułożenie na tablicy. Jak widzicie, trzy milhilki, trzy pory roku na razie już wiszą, czyli mamy wiosnę, lato, jesień teraz zaczęłam, zimę. Pojawiły się akcenty jesienne. Wybaczcie, że tak z ręki, ale to tak nie chce mi się szukać statywu żadnego. Wyciągnęłam też domek halloweenowy, wyszywany koralikami. Tutaj mam talerzyk z poduszeczkami, kolczyki ręcznie robione, kilka dyń. Dalej kolekcja Mulin DMC w pudełku. Oczywiście to jest tylko część, bo reszta jest przy projektach. No i tutaj mam jakieś swoje bajery. O, jesienne takie lampeczki, jesienne drewniane pojemniczki. Tam w oddali widać grzybka. Mill Hill też tu jest, ten, którego właśnie zaczęłam. A to postępy. Just Nan, sowa pierwsza. Gdzieś tu mi się igła podziała. A, tą igłę chyba zabrałam stąd, dobra. Zabrałam do Mill Hilla. No jest trochę. Ja oczywiście jeszcze będę dogrywała, bo jeszcze mnie czeka jesienny start w zabawie salowej, więc tylko Wam tak pokażę. No i tu wczoraj dosłownie późnym wieczorem podubałam. Zaczęłam pień drzewa jesiennego Mill Hillka. I tak to leci, tak to wygląda. Nie wiem jeszcze, co będę dogrywała i jak długi będzie film, ale tym kącikiem chciałam się Wam jeszcze pochwalić. To jest moje ulubione miejsce. Teraz się troszeczkę pozmieniało, bo Marysia została przeniesiona właśnie do tego pokoju. Ja już więcej siedzę w dużym wieczorami. Tutaj tylko chwilę, póki ona jeszcze nie zaśnie. No i można powiedzieć, że tu jest mój warsztat pracy, moje miejsce pracy i będzie pokój Marysi. No i mąż tutaj ma swój komputer też. Także było przemeblowanie, przenoszenie, a wczoraj chyba przed 12 w nocy sobie zmieniałam tutaj wszystko. Powycierałam, wiadomo, ogarnęłam kurze i tak dalej. Nawet okna umyłam, <laughs> ale okna umyłam tydzień temu. Tu jeszcze storczyki, dwa niedobitki storczykowe musiałam wyrzucić, bo zostały zaniedbane, gdzieś tam nie dojrzałam i no, i padły. Niestety. Tutaj mój kufereczek, stojaczek. Oczywiście tu już znaki Marysi dekoracyjne, jak to ona twierdzi, i tam jest drugi kufereczek. No i taką mam jesienną aurę. Oczywiście tutaj te dynie mogę wieczorem sobie zapalić. O, takie ładne. Oj. Mam dwie takie. No i tak to się wszystko prezentuje. Jak dojdzie mi kolejny milchilek, no to będzie ładnie wyglądało. Nie ma za dużo na tej tablicy, no ale też nie ma co paćkać. Więcej się nie zmieści. Zobaczymy, czy te milchile gdzieś tam na ścianę nie przełożę. No tu jeszcze mam trochę miejsca na ścianie. No ale zobaczymy. Dobra, idę dalej haftować. Dziś mamy sobotę, wróciłam z pracy. I no jeszcze został tydzień, kilka dni września i październik. Dobra, więc w międzyczasie ogarniam, trochę pohaftuję i jadę po Marysię. Także do następnego usłyszenia. Hej! Właśnie ściągnęłam sobie pierwszy wzorek jesienny do naszego salu i po obiedzie zacznę haftować. Mam wybrany materiał Belane. Będę musiała jeszcze zabezpieczyć brzegi i naszykować igłę.
Niteczki mam. Częściowo część jest nawinięta, część jeszcze czeka na nawinięcie. Byłam też przed chwilą zbierać dla Marysi liście do przedszkola i tak akurat przypasowało na pierwszy dzień jesieni. I chyba będę zaczynała, zobaczymy od środka, żeby tutaj się nie bawić z tym backstitchem <laughs> za szybko. To jest dosyć łatwo. I zobaczymy. On ma 151 na 151 na 147, a tutaj muszę wybrać Belanę. Belana. I nie wiem, czy będę robiła co dwie nitki. Zobaczymy. Zobaczymy, tak. 38 na 37. Jeszcze będę musiała sobie popatrzeć, czy robić co dwie, czy co jedną. Naszykować tamborek i zaczynam. Pewnie jak się pojawią jakieś pierwsze krzyżyki, to znowu się odezwę i będę powoli kończyła tego jesiennego vloga. Hej, mam nadzieję, że to już ostatnia dogrywka. Mamy sobotę. Jeszcze zostały 3 dni września, ale też, żebym miała Wam co pokazać na podsumowanie, no to muszę skończyć ten film. I pokażę Wam postępy na moich jesiennych pracach. Może zacznę od Mill Hilla. Wczoraj na nim jeszcze haftowałam. Od razu wejdę w statystyki. I no wczoraj zrobiłam mało, bo 300, chociaż najwięcej <laughs> jak na Mill Hilla. 335 krzyżyków takim pomarańczowym kolorem. Od razu to zaliczę do zabawy. Miałam zrobić 500, ale mi się nie udało, więc zaliczę to jako klocek, że 200 krzyżyków do tej zabawy. Zaraz Wam też zresztą pokażę, jak wygląda <laughs> moje układanie klocków. I mam 14,76%. No idzie tutaj chyba najmniej, tylko 3 dni tutaj haftowałam na tej pracy, ale coś już widać. Widać zarys drzewa i widać troszkę liści, powiedzmy, pomarańczowych takich.
No idzie powoli, powoli. Jeszcze sporo zostało. Nawet tym jednym kolorem będę działać w międzyczasie. Nie jest tak źle, ale jak to mówią, mogłoby być lepiej. Kolejna praca. To jest poduszeczka od Just Nan. Poduszeczka od Just Nan. Jak widzicie, tutaj się troszkę różni, bo ja haftuję z sagi i tutaj są inne te sowy. Będę miała tutaj sowę z kotem. No, można powiedzieć, że można by było zrobić dwie różne poduszeczki. Jeszcze nie wiem, co z koralikami, czy nie będę musiała gdzieś tam coś sztukować, bo no tutaj coś jest w tym zestawie. I jeżeli chodzi o sowy, to mam 6,93%. No i robię tą pierwszą sówkę i tutaj mam zrobione 688. No tutaj sporo dni, ale bardzo małe ilości krzyżyków, małe. Mam zrobionego tutaj już tego kotka widać. No odwróć się, odwróć się. No, czarnym kolorem ostatnio robiłam, no i tutaj jest łatwe do haftowania. Nie jest wypełnione tło. Nie wiem, a Oliwia, że może ten kot albo ta sowa ma tak na imię. Tutaj są imiona. O, tak, Marysia w tle. Dobra, i tutaj co? Zostały oczy, zostały ta piórka, dzióbek. No i powolutku będę haftowała. Trochę jest. Magnesik sówka. Tutaj mam magnesik słonecznik. Wszystko jesienne. I na koniec chyba bardzo duży postęp jak na pierwsze dni haftowania. Jest to taki obrazek, może tutaj powiększę. 4 pory roku. Zabawa na Facebooku. Tutaj mam wyłączony backstitch, więc no tutaj jest bez backstitcha i tak będzie wyglądał bez backstitcha. A szczególnie będzie to ciekawie tutaj, jak tutaj jest taka rozsypanka i to trzeba będzie tym backstitchem połączyć. I tutaj udało mi się sporo zrobić, bo w jednym dniu po pracy, o dziwo, O dziwo po pracy zrobiłam ponad 500 krzyżyków i to też, żeby się załapać do tej zabawy z układaniem klocków. No, byłam z siebie dumna. Wczoraj zrobiłam 300 parę na takim łatwym wzorze, a przedwczoraj zrobiłam aż 511 na takim troszkę, można powiedzieć, trudniejszym wzorze. I tutaj widać już chatkę. Chatkę, choinki jakieś, krzaki. Haftuję tutaj na belanie. Dwie nitki. Gdzieś tam słyszałam, że powinno się brać jedną nitkę, ale myślę, że dwie nitki wyglądają dobrze. Zresztą to jest tylko taka podpowiedź i my wybieramy, jak nam lepiej wygląda. Chwilkę. Już jestem. Mówiłam o tym, że haftuję na belanie dwie nitki. Belana jest 20 CT. Powiem Wam, że jak haftowałam na 18, haftuję na 18 i tam są dwie nitki, to tam jest ciężej niż tutaj przeciągać. Dla mnie jest grubiej na 18 CT na Aidzie niż na 20 CT na Belanie. Nie ma aż takiej, nawet widać troszkę te dziurki. Tu mi lekko igła przechodzi, nie jest ciasno, więc jedną nitkę byłoby dziwnie. Zresztą nie mogłabym też jednej nitki, bo tutaj w tej pracy są blendy. I jeżeli wyhaftuję cały obrazek, wyrobię się w terminie, no to dostanę zimę. Zima mi się nawet chyba lepiej podoba niż jesień. No ale to zobaczymy, czy się uda wyhaftować, bo mam bardzo dużo prac zaczętych. I na tej... A nie, tu wchodzę, tu wchodzę. I na tej pracy jest do zrobienia 17 316, no to dużo. I mam czas do grudnia, bo w grudniu pierwszego dnia zimy powinniśmy dostać następną porę roku. No i na razie mam 5,38%. Czy dużo, czy niedużo? No 2 dni. No dzisiaj już jest sobota, więc dziś będę haftowała koty. Ale czy się uda? Jeżeli się nie uda, no to co? To sobie kupię po prostu. O, te wzory można kupić. Tutaj uprzedzając pytania, ja nie podam nazwy grupy, gdzie jest ta zabawa, bo zostałam o to poproszona, więc to jest po prostu jakaś grupa na Facebooku i tam się tak bawimy. Bo już myślę, że i tak tych wzorów nie będzie można dostać, bo zabawa już się rozpoczęła pierwszego dnia jesieni, więc Więc no, tak to jest. I taki jesienny sal, jesienny sal. No jesienny sal. Jesienny vlog udało mi się dokończyć. Jeszcze będę dzisiaj musiała haftować koty. Zostało mi 3 dni do dokończenia zawieszki świątecznej na zabawę Choinka 2025. No i pewnie gdzieś tam jeszcze coś dohaftuję do tych może prac, zobaczę, bo nie będę nic chyba nowego wyciągała, bo to już mało dni zostało. A po pracy to i tak mi się nie będzie tak chciało haftować. <laughs> Dziś mam zamiar z Marysią lepić pierogi, więc no też zejdzie na pewno. Częściowo mam już coś naszykowane. Będziemy lepiły pierwszy raz we dwie pierogi. Zawsze unikałam tego, bo czekałam, aż Marysia podrośnie, żeby też mogła w tym uczestniczyć. Ja z mamą lepiłam zawsze i myślę, że Marysia też da radę. Także farsz już prawie mamy. Zrobić tylko ciasto i będzie zabawa. A jak przyjedzie tatuś z pracy, będzie miał pyszny obiad. <laughs> Dobra, ale jeszcze zanim pierogi, to pohaftuję. Odsapnę, posiedzę, bo to tak jak się wstanie, zrobi się śniadanie, to można posiedzieć ja przy herbacie. Niestety nie przy kawie. I dobra, i pokażę Wam teraz te klocki, o których tak mówiłam. To również jest zabawa u Magdy na grupie. I zobaczcie, jak tam idzie moje układanie klocków. <laughs> Czyli wczoraj miałam Mill Hilla, miałam 200 krzyżyków dowolnym jednym kolorem, czyli pomarańczowym kolorem. Tu mam jesień i tutaj zrobiłam 500 krzyżyków na pracy, która ma mniej niż 10%. No, ja ją dopiero zaczęłam, czyli się zgadza. Będziemy to wrzucały co 2 tygodnie. Ja nie będę gdzieś tego rozpisywała na kartkach, bo ja się zamieszam, gdzie ile co zrobiłam. Po prostu będę pisała, tak jak tutaj długopisem, jaka praca i co. No koty to wiadomo. Tutaj w weekendy zrobię, bo muszę zrobić 1000, tak? 1000 pół krzyżyków, żebym miała 500 jako 500 krzyżyków. No i tu mam 2 razy koty, tu mam Mill Hilla, też tam brązowym kolorem, jak robiłam, czy brązowym, czy no, brązowym kolorem jakimś 200, sowa czarnym kolorem 200. I tu mam jesień, ja zrobiłam to i też jakimś tam jednym kolorem, chyba zielonym zrobiłam. No i tutaj też by się przydało gdzieś machnąć 500 na pracę, która ma mniej niż 10%, żeby tutaj chociaż wyrównać.
No i zrobię na dzisiaj na morze, jeżeli się uda, jeżeli mi te pierogi nie pochłoną, bo ja nie robię 10 sztuk, tylko robię około 200 sztuk, także będzie pół dnia lepienia. I nie wiem, także idę trochę koty pohaftować, naszykuję sobie i zmontuję film w międzyczasie. Bo w piątek nie dawałam, nie chciało mi się, przyznam się bez bicia, nie chciało mi się robić live'a, byłam zmęczona i postanowiłam, że dziś dogram po prostu do jesiennego vloga i z Wami się tym podzielę. No, także to by było wszystko. Dajcie znać, która praca Wam się podoba najbardziej i jak Wam się podoba taki vlog. Trochę pogadałam, trochę pokazałam. Także mam 3 nowe starty w tym miesiącu. No i trochę na nich zrobiłam. Nie jest tak, że nic. Widać taką rozbieżność, jakie to jest malutkie, a jakie to jest duże. A to jest średnie, bo tu jest Belfast co drugą nitkę. No, a tu mam co jedną. No dobra, zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że będzie przybywało, bo mi się akurat to podoba. No wszystkie jesienne mi się podobają, ale no, muszę jeszcze dokończyć tą zawieszkę zimową i też zgłosiłam się do zabawy na choinkę. Nie na choinkę, tylko na zabawie w samplerowni. Już te zabawy mi się mylą. A jeszcze w niedzielę zostanie wylosowany kolejny VIP, więc jeszcze będę miała 2 dni, żeby tam jakiegoś VIP-a machnąć. 500 krzyżyków. Dobra, żeby już nie przedłużać, może nie będzie film za długi, ale no już nie będę dogrywała kolejnych dni, bo trzeba robić inne rzeczy. I też chciałabym na podsumowaniu coś pokazać, coś więcej, że coś więcej przybyło. Także to by było na tyle. Życzę Wam ciepłego, pięknego weekendu, słonecznego, bo u mnie się zapowiada na ciepły, słoneczny. Może jeszcze uda nam się na grzyby pojechać. Zobaczymy, jak się wyrobimy. I do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!